Tak.
Dzień dobry!
Witam pana.
Witam pana grzybiarza elegancko.
Jak tam? Która godzina?
A, widzisz?
Aha.
Bo jestem prezes tego klubu.
Tak.
Łubu dubu, łubu dubu, jestem prezes klubu, siema.
Siema.
Jak tam idzie?
Sprawa jest.
Jaka? Możesz się... Witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj spróbujemy nagrać poważny odcinek. Bez śmiechu.
Bardzo poważnie.
Bez...
Jak ciebie widzę, to już się śmieję.
No i tak, jak ty poważne odcinki nagrywać z takimi ludźmi, nie? Nie, no nie wierzę. Szok i <laughs> niedowierzanie. Niebostąpienie Jurka wstąpiło.
Taki pomocny. Taki elegancki.
Słyszycie to? I dzisiaj wiecie, że to jest odcinek poważny, więc on prawdę mówi dzisiaj.
Prawda, cały czas.
Dobry.
Dobry.
Dzień dobry.
Dobry.
<laughs> Oho.
Aha.
<laughs> Powiedz Jurkowi oho.
Aha.
Aha. Aha.
Wujek jak cię nauczył?
Aha. Gdzie ja młotka miałem gdzieś tutaj?
Ona nie pójdzie.
Gumowej?
Idziesz?
Gdzie jest? Tutaj, dawaj.
Nie, nie. Ja nie trzeba.
A rękawiczki masz do pracy? Idź po rękawiczki do pracy. Babcia ci da. Podbudowa zrobiona.
Te wszystkie połówki? Ja powoli sam.
Wyciągać te połówki?
Nie, ja sam powoli, po jednej, po jednej. Ja zaraz jak zrobię tutaj starta.
To do ciebie przyjechał?
Agrosieć z drugiej strony. Wymiana olejów chłopaki będą robić. Etap ostatni. Układanie kosteczki na wjeździe. Nie, bo ty nie bierz, to ciężkie.
Nie, bo sobie jeszcze palca przyciągnie.
Stań tam, tata to będzie układał. A tu nie będzie uciekało? Cały czas będzie dobrze?
No i niedobrze tutaj tak.
Przynieś tacie bułeczkę, tata głodny. Przynieś tacie bułeczkę.
Adrian, sprzedajemy podbruk?
O! Jurek wpadł na pomysł. Jaki wpadłeś?
Pieczątkę postawimy tu jockerfarm.
Tak, bo zostały nam takie połówki i stawimy je na sklep. Ze 100 połówek.
Z pieczątką.
Jurek drugi pomysł dobry.
No, z pieczątką.
I połóweczki będą.
Dobrze, Jurek wymyślił, on przedsiębiorczy jest. Ja bym nie wpadł na ten pomysł.
Jurek jak nie pije, to myśli.
A ten kolega kupił koszulki, bo zobaczył u Nazara.
A to jest ze szkoły?
Nie. Z Oleśnicy, to ten taki Nazar, z nim kolegujemy.
Aha.
Ty, jak przyjdziesz, to od razu idzie robota. O, to mi się podoba, taki pracownik.
Tak?
No.
Ale mnie dzisiaj chwalisz. Chyba coś chcesz ode mnie.
A co, skupisz mi?
Aha.
Co?
Bilet.
Stronę?
W jedną stronę. Oni to zobaczą, co my robimy tutaj.
Ty uważaj na młodej nogi.
Ale to tylko u góry nie wchodzi, a na dole jest ok. Linia jest, zobacz.
Zawsze linia jest.
Zobacz, Marcelinka, czy linia jest.
Marcelinka zobacz.
Daj, tata weźmie. Ty pomagasz. <laughs> Ona pomaga.
Żeby na palucha nie spadło.
Będzie płacz.
O, wtedy Milena to widać.
O, nic mi nie da wtedy.
No.
A nie da. U góry krawężnik jest od sąsiada krzywo.
W miedzę wszedł?
No on poszedł tak trochę. Włóż Jurkowi za koszulkę. Tak? Czy nie wolno? Nie wolno, tak.
On już pojechał za to się...
Nie. Fakturę na ciebie wziąłem.
No to będziesz tam
Coś chciałeś ode mnie dostać, to będziesz miał fakturę. Jeść? Tu.
Nie, nie, nie przynoś. Daj, tata weźmie. Tutaj stań, bo przeszkadzasz troszkę.
Andrian, to trzeba. Tutaj trzeba przysypać.
Tak zostawimy dziadkowi? No, nie ruszaj, bo będzie bolała cię rączka. Daj, mam się tu dobić. Jurek ma talent. On się nie chwali, on ma talent. Kończymy imprezę. Znaczy, dzisiaj do końca zrobimy, co?
Co do końca?
Damy radę?
A ja. Pewnie, że nie.
Ma nie padać niby.
Tak, ciebie posłuchaj, k***a. Ma nie padać.
No ale ty kurwa, co to się wydarzyło, żeby cały czas padało? To jest niemożliwe, z byle jakiej chmurki deszcz.
No.
17 rok był taki deszczowy. No i żniwa.
O, już koniec.
No dosyć fajna linia.
A?
Jak na twoje umiejętności, to tak i tak prosto.
Zbieraj tę kostkę na bok.
No i tak, <clears throat> jesteśmy na sklepie. Jeszcze spakowałem 3 paczki, bo doszły. Paczki są już spakowane, czekają na kuriera. Cały czas tyle co możemy, to robimy. Brakuje dalej miodu, bo słoiki kurde nie doszły. Tak, kurde, widzicie. Zapraszam was na kubeczki eleganckie. Człowieku nie rób wstydu, rolnik z Hollywood, Joker Farm. Za darmo są kubki. I oho! Segmentami sobie poukładaliśmy. Fajnie to wygląda. Przekładki są zrobione, podpisane tutaj, żeby się nie myliło. No. Idziemy. I zaś znowu zimno się zrobiło, to polary idą na sklepie. Pada! Znowu pada. Jurek będzie wkurzony, bo mówiłem, że nie będzie padać.
Zmęczony jesteś na mnie? Miało nie padać. Piękne. Która będzie pasowała na ciebie? Przymierzysz? Ściągaj tą.
Cicho, to mówiłeś 6,5, tak? Na 5,5, tak? Jurek? 6,5 na 5,5, tak?
To.
No.
<laughs>
Za duże.
Nie, no tam się zmniejsza z tym.
No i raz pada, raz słoneczko wychodzi. Serwisant był i wymieniał olej silnikowy, filtry, filtry paliwowe, olej w moście, olej w zwolnicach. W skrzyni nie wymieniają na serwisie, na gwarancji, dopiero na 1000, tak powiedzieli. Ciągnik ma zrobione 100 motogodzin, wszystko sprawne, posprawdzał i tyle. Następna zmiana jest wklepana przez serwis na 500 godzin, czyli 400 godzin na tym oleju i filtrach mamy zrobić według ich zaleceń. To trzeba się tak dostosować, ale my później przejdziemy sobie na 250. Co 250 tak nam pasuje, żeby później to zmieniać. Dość, co tu jeszcze mogę powiedzieć? Podnieśliśmy się na klocku, ze zwolnic ładnie spuszczone. Oczywiście to powinno się robić wszystko na rozgrzanym, ale ciągnik akurat stał. Serwisant Patryk przyjechał, pozdrawiamy, bardzo w porządku gościu. Karta gwarancyjna dalej podpisana, bo jakbyśmy sami zrobili, to prawdopodobnie gwarancja się nie przedłuża. A my mamy gwarancję na ten model 2, chyba 2, 2,5 roku, coś takiego. Bo tego mamy Power Beyonda, czy coś takiego to się... Nie Power Beyonda, Power Guarda. Power Guarda mamy, tak. I 2,5 roku gwarancji. Opryskiwacz został umyty w ostatnim odcinku. Ładnie umyty, wyczyszczony. Jaki się pożycza, taki się oddaje. Dzień dobry. Jak tam ci się babcia podoba w ogródku?
Byle co.
Byle co.
Dobrze. Takie.
Pojadłaś truskawek?
Tak, najadłam się ile weszło.
Sarna wszystko pierdzieliła.
Sarna się najadła, a my się narobimy. I więc,
Słuchaj, ale ten, zobacz, rzodkiewka już zaraz będzie.
no to już 3 razy zrywałam Marek, to se pojada rzodkiewki dosyć, jak wy to nie weźmiecie, nie tego.
Tak? A ogórki wschodzą?
No i teraz drugi raz posiałam i nic nie widać po tym deszczu.
A dosiewał jeszcze? No nie wiem, co tu jest. Te ślimaki chyba wpierdzielają to wszystko.
Nie wiem co to szkoda.
No ta włóknina to super sprawa, zobacz, chwasty nie rosną, tylko tutaj między tymi.
No, Tego. No
No to jest dobre, żeby to tak robić, nie?
dobre to jest, no ale człowieku, czego oni nie schodzą, gdzie niegdzie zeszli, teraz drugi raz tu posiałam i nie widać, żeby...
Widać.
Chociaż, gdzie? Aha, nie.
Schodzi. No jak to nie?
Tak? No nie rusz. To ogórek?
O.
Ogórek.
Ty, on zmarzł.
O jest.
Popatrz.
Tym deszczem. Ten...
Ty, ale za zimno może dlatego. Jak to 10 stopni, a w nocy ile?
Aha.
5 było?
Nie, tyle nie...
Ale ostatnio było 5.
Myślisz?
No tak.
Ja nie wiem, nie...
To one... Za zimno było, nie?
Aha. No żeby tylko się wypogodziło na żniwa, bo jak będzie takie przekrop, pół dnia popada, pół dnia słonko, no to...
Zobaczymy. Jeszcze miesiąc może padać.
No tak, tak, no to wiesz, to taka robota.
Prawie.
Jak pół dnia popada, pół słonko, to ani robota, ani co, tylko ono będzie jeszcze na tym, jak stało, to będzie rosło.
No, ale jęczmień myślę, że koniec czerwca.
Będzie do koszenia.
Tak.
No, no, no i dobrze. Ach, to poobcinałam te pędy tego, ale to nie da rady, to i ta sarna zeżre wszystko i... No byłyby takie, były oblepione tymi owocami. Jezu, mówię, z jednego krzaka będzie jedna miseczka. A tu przyszłam, a tu ani zielonej nie ma.
No, wszystko pierdzieliła.
O Jezu, co za cholera jakaś.
Ty, ale żeby truskawki tak jadła.
No, truskawki. Ale mnie się...
Ty, ale jak mają ci ludzie plantacje wielkie truskawek, to jak te sarny chodzą też żrą?
No ja nie wiem, co, jak oni tam utrzymają. Tutaj teraz, tu
Sałatę też je?
No chyba tak, bo widzisz, że obskubana jest.
Co?
No. Tu w środek posiałam pietruszkę.
Ale buraczki jakie rzadkie, to będą kurwa jak bomby.
No, takie rzadkie te buraczki. Kurwa.
O, proszę.
No, taka ładna.
I zobacz, p***ają ślimaki.
Ojejku, kochany.
Nie.
No
I chciałem zjeść taką, a ślimaku jest. Ja nie będę jadł.
<laughs> Czasami każe robaki jeść.
Robak. No.
Nie było za co złapać. Drzwi się otwierali, a teraz patrz.
Nie otworzą się, nie?
No, w życiu.
Jurek jak elegancko zrobił klamkę.
No, ładnie. I z tamtej strony klamka, i z tej strony.
Tylko wychodzić i wchodzić cały dzień.
No, fajnie. Jurek jest fajny chłopak.
A zobacz, jak Jurek zrobił.
Co?
To jego samochód, nie?
No.
I on ponaklejał, widzisz te czerwone taśmy?
Jest. No, a po co? Ja tak patrzyłam, mówię, co?
Bo patrzy, czy się, jak jedzie, to czy mu się koła kręcą.
Ого!
<laughs> A jak on widzi pod spodem, pod samochodem, czy koła się kręcą? No co, niepoważny? Jezus, ten Jurek, co? O, ja się zabiję. No, kurde, przecież...
No mówi, że jechał na autostradzie i nie wiedział, czy mu się koła kręcą, to ponaklejał te teraz widać.
No, ale jechał. No kurde, jakby nie jechał, to by stanął, koła by nie kręciłyby.
Ja mówię, ty jesteś wariat.
No, ale prawdziwy.
Jezus kochany, z tym Jurkiem. No tak, i z tamtej strony ja mówię, co on tu, tak się zastanawiałam, <laughs> o co tu chodzi, mówię, miałam się pytać, nie, zapomniałam później. Mówię, co on koła ponaklejał. <laughs> Oj, ten Jurek to jest para.
Nie wiem, czy mu tą taśmę zdrapać? Ale...
Nie, już niech ma. Nie, nie zdejmuj mu, no ma, muszą się kręcić koła. Jak on siedzi za kierownicą, on koła widzi, on widzi przód. Oj, ten Jurek to <laughs> aparat dobry z niego. No i fajnie chłopak robi, jak się należy.
Na każdym.
No, <laughs> tam.
Tu nawet Opel podpisał.
Ja wszędzie obejrzałam, mówię, no na wszystkim.
Na feldze. Szkoda mu było na kołpak, to <laughs> napisał markerem.
Ja tutaj patrzyłam, mówię, co to chyba na drodze jakieś coś, czerwona kartka, kawałek plastiku jakiego i zakleiło się, ale obeszłam tam, mówię, no to tam też, to on tak nakleił, mówię.
Tak.
O Jezus. Oj, z tym Jurkiem idę. A już przyjechała, a Milena jeszcze nie.
O, będzie padać. Chyba nie.
No, ty będzie teraz, będzie nie padać, tylko będzie lało.
Będzie padać. Może.
Oni muszą.
Ale ładnie też potrzebne jeszcze. Zboża ładnie ciągną. Wszystko ciągnie.
Potrzebny jeszcze?
No, jeszcze. 30 litrów mamy w czerwcu. Dużo. Dawno takiego czegoś nie było. Nie pamiętam, żeby tak ładnie padało.
Nie, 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 nie.
57 w kwietniu, 47 w maju i już 30 prawie litrów, 28 mamy, czy 20, 28 mamy tak, w czerwcu.
Była w zeszłym roku jakaś susza. O, no. No, ty, jaka w zeszłym roku susza była.
No.
Mój Boże,
Dopiero przyszło od połowy czerwca deszcze.
cały maj, kwiecień suszyło, paliło.
Ale tak i tak było ładnie.
No i tak, tak jeszcze, i tak jeszcze.
A teraz jest bardzo ładnie. Zobaczymy.
Teraz no tak, bo no fajnie, no nie jest zimno, nie jest tego, ale tak zniszczyło wszystkie drzewa, wszystkie owoce.
Tak.
No nie ma nic, nic, pełno drzew w ogrodzie, a nie ma co pojeść. Ani było parę na jednej czereśni, parę czereśni, to zdążyłam parę urwać <laughs> czerwonych. Mówię, a na jutro to tu na gałązkach jeszcze są, to jutro będą czarne już. Ja przyszła na jutro, tam już nie było, ani jednej nie było.
O, pada.
Już zaczyna.
Będzie padać.
Tak, już leje.
Chowaj się, bo zmokniesz.
Ty, ono będzie mocno.
Idę tam. No jak będzie, ja tam ten, jeszcze tą wodę, rynnę puściłem już tam do środka. Oho, ale to pada! O kurde. A co to padało?
Kolega
Nie wsiądziemy. Przerwa obiadowa. Zapomnieliśmy.
Kosę.
<laughs> Smakuje?
Nie.
No idziemy. Jemy. To po błocie idzie jak Pomidorówka z kluskami, mama robiła.
Tak. Tak.
I oglądamy odcinek.
Tata, mama.
Ładnie umyć, bo jak się pożycza, tak się oddaje. A nawet się oddaje trochę lepiej. Jak robi wujek?
Aha. Tak.
<laughs>
Kto tak robi?
Ja już nie wiem, z której strony te ucho jest.
To kto tak robił?
Ładnie śpiewam?
To ty tak robiłaś, tak?
<laughs> Jak wujek. Adrian, zrób coś dla muzyki. Przestań śpiewać. Jurek wymyślił.
Sprzedajemy Polbruk. Oho!
No nie zmarzysz. To zostanie. Chcesz kupić 10 zł.
Za piątki.
Pierwsza kawa w kubeczku takim. Ach, no mówię wam, smakuje bardzo dobrze. Musicie spróbować. Foliowe.
A po co ci tam?
Tamto, o, to.
A to czego ci tam potrzeba?
Bo nam tu po tej stronie będzie potrzebne to.
Przecież Jurek jest po tej stronie.
On ma nakrętki, a my mamy śrubki.
Oho.
O, pomożesz? To dawaj. Ej, to podkładki takie cienkie teraz dajesz?
A jakie tam daje? To jakie jest, takie daje?
A były grube.
Nie wiem.
Wujek weźmie? Pomocna jesteś, nie? Ja wczoraj film robię. Wieczorem. A ona już śpi i się przebudziła. I mówi: tata, ja jutro do pracy. I poszła spać. I budzę ją 6:30. A ona śpi jak kamyczek.
O, tak równo sklep.
O, pszczoła. Pszczółka.
Dobrze, tak jak
Nie.
Tak?
Tu pszczółka.
Co?
Gdzieś chodzi.
Chodzi.
To tam możesz podnieść, a tu będzie równo.
No. No nie chce lecieć.
Bo tam jest...
Jakaś słaba, bo chyba zimno jest, wiesz?
A ja tutaj
O, o, idealnie, tak.
Zimno jej jest. Może deszcz się zmoczył. No jejku, teraz to jest kurde elegancko.
Dobrze. Bo to masz równo. Tu.
mam zajebiście.
Nie jest równo. Weź palca. Jest za wysoko pewnie. O, teraz znów za nisko.
No bo to się tutaj dawało, Jurku. Do samej góry. Nie pamiętasz? I tam też wszędzie mieliśmy do samej góry. Wtedy na tym regulowaliśmy.
Dobra, dobra, dobra.
Nie, to do samej góry tutaj szło. Wtedy nie wyginało tego bolca, wiesz?
I tak trzeba podnieść.
O.
Tak jak teraz przykręć.
Tutaj postukaj, to pójdzie, bo tak to nam będzie opadać.
Cicho bądź. Dobrze jest.
Kolego.
Nie. To takie lufy równicze.
Dawaj, Jurek, weź od niej. Tym kręć, a nie tamtym. Pokazuję ci. Dziecko cię uczy.
Bo to chyba też trzeba było
Nie rób wstydu.
obrócić.
No. Tata, ja bazałam
No. No, dawaj śrubkę, pomożesz tatusiowi. Pięknie. Elegancko, powiedz elegancko.
Kaczka.
<laughs>
Kaczka.
Elegancko.
Tak.
Trzeba spać tutaj robić,
Podkładki nie mamy, wujek tam ma podkładkę.
No.
Weź kopnij tą nogą, podkładkę daj.
To już mam. Andrian, ty tu masz na maksa już?
Tak.
To ja kurwa biorę też.
No ale jak się.
No, daj. Tak.
O, o, o.
Teraz śrubkę.
To o tak jak.
To nic ona nie zmienia.